No, zmieniłem rękę, teraz w lewej i znowu idziemy w przód. Kto tu pisał? Wojtaszek32. Hello. Są momenty, gdy nie mam ze sobą lustrzanki, a mam zrobić parę zdjęć. O, mi też się takie zdarzają. Na wakacje bez aparatu jeszcze. Jaki telefon jest w stanie zaspokoić potrzeby fotografowania fotografa? Niestacjonarny. A poważnie, sam się zmagałem z tym, jaki aparat kupić półtora roku temu, więc no, jest cały dział iPhone'ografii, iPhone'em, no, strzela rewelacyjnie, no co tu kryć. Po prostu jak masz wybór, to wjeżdżałbym w iPhone'a i wszystkie odpowiedniki, które naprawdę konkurują, tak naprawdę głównym wyznacznikiem obecnie przy produkcji aparatów smartfonów jest kamera. Więc brałem pod uwagę Samsunga, wyższą półkę, ja mam sam Note'a 4. Nie pamiętam, czemu S6 nie wybrałem. A, bo nie można było karty zewnętrznej wsadzić, a ja bardzo potrzebuję 128 giga. No i tak tylko powiem, że tam chciałbym pójść, ale hałas jest, coś borują. Więc... No i co, gdzie was tutaj pociągnąć teraz? Zobaczcie, co się w ogóle dzieje, co tu się dzieje. Wracam, może plaża. Czyli tak, iPhone, Samsung wyższa półka, Huawei wyższa półka, HTC nie wiem, ale też. Mocno rozważałem swego czasu LG G4, pewnie G5, G6 i tak dalej, to też będą dobre aparaty. Najprościej jest rzeczywiście popatrzeć sobie, jeżeli nie ma kolega do potestowania. Na YouTubie jest od zatrzęsienia w różnych językach porównań, gdzie ludzie biorą dwa aparaty i nimi dwoma testują, pokazują różne rzeczy. Jak zachowuje się dźwięk, jak zachowuje się stabilizacja, jak w ciężkich warunkach, czyli ciemnych, oba strzelają, jak kolory, jak szybkość fokusa. Także tam bym szukał. Ale na pewno wyższa półka, no jak dobry aparat, to wyższa półka. Ja pewnie zostanę przy Samsungu, bo lubię. A może mnie coś tam pokusi. Huawei P9 i okolice. DJ Menus. Yo! Wchodzę na plażę. Jak będzie szmerało, to będę się wycofywał. Jaką polecisz lampę do Nikona D5 3000 35 mm f1.8? Zdjęcia robię na imprezach. Szybko zmienia się natężenie światła. Osoby są w ruchu. Która lampa wspomagałaby pracę AF? To są znowu pytania o testy sprzętu. Ja mogę powiedzieć to, co ja używam. SB900 na pewno ma wspomaganie. I tu jest taka ciekawostka. O, jakie ładne światło tutaj na kontrze.
Więc lampa to jedno, ale można się wspomóc tymi wyzwalaczami, na przykład yongnuo. Więc jeżeli lampa by nie miała, to wyzwalacz ma. Dlatego czasami właśnie to zakładam. Więc nie odpowiem. Ale tu było wcześniej pytanie o tego TTL-a. Więc właśnie na imprezach, gdzie zmienia się natężenie światła, jakbyś nie miał TTL-a, mówię do poprzednika, no to jakbyś sobie poradził z szybkimi zdjęciami w różnych zmieniających się warunkach? I wychodzi, że warto. Karolina. O, czołem. Łatwo nauczyć się trójpodziału i robić według niego zdjęcia. No tak, potwierdzam. Zwłaszcza, że w aparacie są takie kreseczki i łatwo wycelować. Czy masz jakieś wskazówki, jak wpisywać spiralne przykuwanie wzroku w foty? What? Spiralne? No dobra, dobra. Karolina, zapewne pytasz mnie o, nie wiem dokładnie jak się nazywa ta reguła, albo złota spirala, złoty podział, golden ratio, nie wiem. No właśnie wychodzi brak szkoły fotograficznej, ale o ile rzeczywiście aparaty mają sobie tam czasami w podglądzie te trójpodział, czy nawet w wizjerze widać, gdzie są te trójpodziały, to już tam spiralek i tak dalej, no ładnie to zabrzmiało, nie mają. Takie rzeczy to już w retuszu. W Lightroomie wystarczy wejść do cropa, czyli R, i wtedy sobie tam poprzełączać tak zwany Tool Guide Overlay, bodajże dociska się O, i aż ta spiralka tam się pojawi i wtedy sobie tak kadrować, żeby tam w środku spirali coś wyszło. No dobra. Taka walka. Normalnie o światło się walczy, tu nie tylko o światło, ale też o dźwięk. Mam pytanie dotyczące pracowni domowej, mianowicie jak powinno być przygotowane stanowisko pracy do obróbki zdjęcia. Nie chodzi mi tu o sprzęt, tylko o oświetlenie we wnętrzu, rozmieszczenie. Andrzej takie pytanie zadaje. No więc z reguły stawiam laptopa czy też komputer przed sobą. No dobra, tyle żartów. Dobra, powiem jak powinno być, a jak jest u mnie. Więc przy retuszu bardzo ważne jest naświetlenie miejsca. Równomierne światło. Najlepiej się sprawdzają lampy rastrowe o odpowiedniej temperaturze, czyli około tak jak w studiach, no 5500 kelwinów. Przeniosłem się w miejsce, gdzie nie powinno wiać przynajmniej, ale czy będzie mnie dobrze słychać? Nie wiem. To wracamy do pytania Andrzeja o pracownię domową. Więc tak, do retuszu potrzebne jest ładne, równomierne naświetlenie miejsca i to takie, żeby nie było ostrych cieni. W związku z czym dobrze się sprawdzają duże źródła światła, lampy rastrowe, tak jak czasami w biurach są. Po prostu zalewają równomiernie płaszczyzną światła twoje stanowisko.
Więc światło, barwa tego światła, czyli odpowiednia temperatura świetlów. I kolejna rzecz, no nawet w studiach, a w agencjach na monitorach są takie kaptury, które powodują, że nie ma odbić, nie wpada światło, nie robi się właśnie jakieś tak zwane mleko, bo nie dociera. A ważne też jest to, żeby za monitorem była neutralna barwa, czyli na przykład szara ściana, ale też jasna, żeby nie było takiego efektu kina, że jedynym świecącym punktem w twoim pomieszczeniu retuszu jest monitor, bo trochę inaczej się oko zachowuje, inaczej kontrasty się postrzega i kolory. A gdybyś miał kolorową ścianę, to oko robi, nazwijmy to, kompensację koloru. Jeżeli będziesz miał czerwoną ścianę za monitorem, to oko będzie chciało to zneutralizować i będzie odejmowało czerwieni, czyli dodawało co tam po drugiej stronie? Cyan, tak? Wychodzi z koła kolorów. Więc wszystkie swoje zdjęcia miałbyś z jakimś tam przesunięciem kolorów, bo ty byś dobrze widział, tylko ludzie na normalnych monitorach, nazwijmy to w cudzysłowie normalnych, czyli w neutralnym świetle, widzieliby, że trochę grzebałeś przy kolorze. No to tak powinno być. Czy coś jeszcze? No nie, to takie główne zasady. A jak jest u mnie? No u mnie z takich tych zaleceń to mam ładne światło, w sensie rastrowe. Barwa tego światła nie jest idealna, bo kupiłem po prostu świetlówki w Leroyu, Leroy, czy jak to się tam mówi. A za mam kolorową ścianę. To i tak było wielkie wyrzeczenie od strony mojej kochanej żony, że mam <laughs> rastrowe światło w sypialni. Oczywiście jest jeszcze normalna lampa, no ale uwierzcie, nie było lekko. A kolorowa ściana, no i co? Jeżeli wam się moje zdjęcia widzą, to znaczy, że nie jest aż tak źle. No, tylko że ja też robię zdjęcia, bym powiedział, bardziej artystyczne niż produktowe. U mnie kolor nie musi być idealnie zgodny z tym, co tam mówi, więc nie wiem, paleta kolorów i tak dalej. Także nawet jak popatrzycie też w materiał o sprzęcie dla fotografa do retuszu, to też daje swoje uwagi, że ja nie za bardzo zwracam na to uwagę. Mam jakieś swoje wytyczne, jakieś myślenie na skróty, czym się kierować przy wyborze, ale ja nie potrzebuję efektu idealnego, więc jak potrzebujecie idealnego, śmiało do innych ekspertów. Okej. Na pewno wam doradzą w sklepach z EIZO, NEC-iem i każdą sensowną półką monitorów, także tam wam powiedzą, jak musi wyglądać dobrze miejsce pracy. No dobra, lecimy dalej. Mamy Pawła. W kontekście powyższego materiału prośba o ocenę przydatności iPad Pro w obróbce zdjęć. O, i Paweł, uderzałeś do mnie na różne sposoby, czuję, że taki bardzo cię kusi chyba wydać kasę na tego iPada Pro. Nie odpowiem, bo nie używałem, nie wiem. Jedynie co zdążyłem doczytać, że iPad Pro to jest trochę taki Cintrix, czyli tablet, tyle że widać, po czym się rysuje. Rysuje się rysikiem, Ale nie łapcie mnie za słowa, to jest, mogę się mylić. Nie słyszałem o tym, żeby zdobył szturmem studia designerskie, fotograficzne i tak dalej, więc dla mnie za wcześnie na to, żeby jakby w ogóle rozważać tą opcję. Ja mam Wacoma, bez którego rozstać się nie mogę, jeśli chodzi o retusz swoich zdjęć. Mówię o rysowaniu w Photoshopie, retusz skóry. Przy Lightroomie w ogóle nie wchodzę, korzystam tylko z myszki, bo to są suwaczki i czasami tam kliknięcia w różne miejsca. Przy tym się tablet nie sprawdza, ale iPad Pro nie wiem. Ja też nie używam Maca i Apple'a, więc jak ja miałbym iPada Pro dokupić, to musiałbym stajnię całą wymieniać i by mnie frustracja zalała. Nie odpowiem. Ale bardzo chętnie, jeżeli ty to zrobisz i powiesz po jakimś czasie, że fajna rzecz, pochwal się, serio, bo chciałbym poznać opinię ludzi, co to jest i czy warto. Remigiusz, jak podejść do pierwszych zdjęć sensualowych, aby spróbować swoich sił z aparatem? A poważnie, dobra. Lepiej jest modelkę wykorzystać, lepiej nie wykorzystujemy modelek. Lepiej jako modelkę wykorzystać żonę, czy jednak zapłacić modelce? TFP bez PF z takim klimatem raczej ciężko. No nie, to znaczy, czy ciężko modelkę namówić na zdjęcia sensualne? Jeżeli macie czyste portfolio, to zacznijcie robić zdjęcia i razem dojdziecie z modelką, zacznijcie portret, na sesji portretowej jak będzie szło dobrze i stwierdzicie, kurczę, a może byśmy zmienili trochę zakres i co ty na to, to jeżeli jesteście sensownymi ludźmi na sesji i jest zaufanie i jest wizażystka, to jeżeli obejrzycie zdjęcie i rzeczywiście okaże się, że zdjęcia są bardzo fajne, ale stylizacja nie gra i warto by było odsłonić ramię i tak dalej, to razem dojdziecie do tego wniosku i wierzę, że to będą fajne zdjęcia albo fajna nauka dla dwóch stron, więc to zadziała przy modelkach również TFP. Rzeczywiście problemem jest, jeżeli w ogóle nie macie portfolio, znaczy jedynie co to zakładam profil na Max Model, mówię, jestem fotografem, to jest moje profilowe zrobione telefonem i teraz zapraszam modelki. No bo nie ma zaufania, nie wiadomo na co namawiacie modelki, jeśli chodzi o sesję. A co do udziału żony czy koleżanek, czy w ogóle osób nie zajmujących się modelingiem versus modelki, to uważam, że zależnie od tego, na jakim poziomie jesteście i czego się uczycie. Jeżeli początki to jest nauka światła i aparatu, żeby dobrze strzelić portret na dobrej przysłonie, żeby zacząć poruszać się z aparatem na sesji, to wam wystarczy szczerze misiek albo statyw z jakąś maskotką, bo potrzebujecie zrozumieć rozkład światła i nauczyć się obsługi aparatu. Jak to już jest za tobą, za wami, to gdy kolejnym etapem będzie umiejętność, nie wiem, wyciągania emocji albo układania ciała, czyli kierowania modelką, no to wtedy spróbujcie na znajomych. Zawsze jest prościej takie osoby zdobyć. A jeżeli one się wyłączą, bo to może być fajna zabawa dla obu stron, a jeżeli się okaże, że ktoś wam robi naprawdę dramatyczną przysługę, bo Mówicie do żony, a weź się przesuń, a weź tam trochę w lewo, a weź biodro wypchnij, a ustaw się przodem do okna. I ona powie, szlag by cię, weź mnie nie denerwuj, mam robotę do zrobienia. To wtedy poszukajcie wsparcia ze zrozumieniem oczywiście żony. Żeby nie było to jako wymówka. Ej, ty nie chciałaś, to ja już mam ustawione 3 modelki w kolejce. A co do płacenia modelkom, no to też bym powiedział, na to przyjdzie czas, kiedy wy będziecie sensownie czuli się ze sprzętem. Choć to też nie do końca, bo ja jak zaczynałem fotografię, to obiecałem sobie, że będę wszystko robił tak jak student szukający pracy, który nie ma doświadczenia w CV-ce. No nie wiem, jak to wytłumaczyć, ale że mam czyste portfolio i szukam modelki, która przyjdzie na sesję, więc to mi zajęło ze 2 lata, może tak, no może nie, no może pół roku, żeby w ogóle coś rozhulać, ale zrobiłem to sam i jestem dumny. Dobrym pomysłem są warsztaty fotograficzne, gdzie macie możliwość dostępu do dobrych modelek ze wsparciem innego fotografa, albo są też organizowane przez różne studia fotograficzne, na pewno w Warszawie, na przykład wieczory, czy tam dni zdjęciowe, gdzie są fotografowie amatorzy, modelki amatorki, wizażystki i każdy pracuje na portfolio. I są z reguły świetne klimaty, a do tego macie dostęp jeszcze do ludzi o podobnej pasji, więc możecie się wymienić zdjęciami, poradami i tak dalej. To na pewno warto z innymi fotografami takie rzeczy też robić. Ale to nie zastąpi wam tego stresu organizacji własnej sesji. Także prędzej czy później trzeba się też z tym zmierzyć. To jest dopiero wyzwanie. Panie Tomku, nie panie, Tomek. Pytanie, czy warto inwestować w gotowe budżetowe zestawy oświetlenia? Można kupić dziś zestaw 2 lamp z podstawowymi modyfikatorami za około 1000 zł. Czy moc 300 to moc wystarczająca do małego studia? Adrian, oczywiście, że tak. Zacznij od czegokolwiek. Ja sam zaczynałem od małego zestawu studyjnego po przejściu z systemówek i to się świetnie sprawdziło. Małe lampy do małego studia w sam raz. Duże lampy do małego studia to może być za dużo. Możesz z mocą nie zejść, nie będziesz mógł przysłony otworzyć za bardzo, bo będzie dużo światła, trzeba będzie przymknąć, wtedy na przykład kaloryfer zawsze będzie ostry przy błyśnięciu. Więc ja miałem 3 setki i to mi w zupełności starczyło. Adrian pyta, gdzie można próbować zaczepić się jako fotograf? Gazeta, firma. To zależy, jakie foty chcesz robić. Są dwa mechanizmy. O, tu mnie coś zaczepia, że mogę sobie chyba kokosy odpalić. Kokosy to by się przydały. Dwa mechanizmy. Pierwszy to jest, gdzie atakujemy, to znaczy wysyłamy oferty, wysyłamy swoje portfolio i to jest jeden ze sposobów, a drugi to jest pracujemy nad to, żeby być widoczny i wtedy do nas się zgłaszają. No więc ja osobiście wolę tą drugą część. Ja nie lubię się narzucać, to znaczy nie jestem jakimś tam urodzonym takim sprzedawcą. To jest umiejętność, nad którą cały czas pracuję. Ona jest przydatna w świecie, no właśnie, nawet biznesu, freelancingu.
Ale dla mnie to jest nadal pokonywanie swoich słabości. Wolę robić swoją robotę, publikować ją, podpisywać, dbać o to, żeby to była widoczna robota. Tu znowu zachęcam do kupna mojego kursu. O proszę, a jednak się narzuca. <laughs> Dlatego, że mówię też o tym, jak ja dbałem o to, by być widoczny w sieci. A kolejna strona medalu przy byciu widocznym to jest dobra robota na planie z zespołem. Bardzo dużo zleceń, również do gazet, trafiła do mnie tylko dlatego, że kiedyś pracowałem z modelką. Zbudowaliśmy bardzo fajne zdjęcia i było zaufanie na planie. Przez lata nawet nic się nie wydarzyło, czyli ja nie wiem, nie zniszczyłem tej relacji, nie wiem, nie okazało się, że moje zdjęcia wylądowały jakimś dziwnym trafem na reklamie czego tam, Groupona i tak dalej. Więc takie relacje po prostu trwają. To jest mały rynek. Są te same osoby, które potem wojują te okładki, różne sesje i komercyjne rzeczy. Więc jeżeli jest się z nimi okej, a ja zawsze uważam, że to jedna z moich cech, znaczy lubię dobrze żyć z ludźmi, to potem to procentuje. A ta strona, powiedzmy ta, gdzie my wykonujemy pierwszy krok, trzeba mieć dobre portfolio. Bardzo polecam, jest cała seria na VOD TVN-u bodajże z Marcinem Tyszką. On ma wydrukowane piękne karty. W ogóle bardzo fajny materiał, bardzo polecam obejrzeć. No Marcin kosmos robi zdjęcia. To, że w tym świecie się odnaleźć, no, dobra. Polecam. Co my tam jeszcze mamy w tych pytaniach? A, to jeszcze tylko dokończę. Kiedyś zastanawiałem się, czy nie warto zatrudnić agenta. I ktoś powiedział, no dobra Zieniu, ale wyszedłeś z korporacji, gdzie miałeś swojego szefa. Dobry agent to jest dobry agent, to znaczy potrafi znaleźć zlecenia i doszukać pode mnie, czyli pod mój styl, pod sposób pracy, pod to, co lubię robić i co chcę robić. A na przykład praca w agencji mówi, no jest takie ryzyko, że zaczniesz dostawać robotę, której nie do końca chcesz. Wydaje mi się, że każdy scenariusz jest warty po prostu przejścia, spróbowania, zaczepienia, zobaczenia. Jak robi się dobrą robotę, to potem no, dobro wraca. No, takie trochę w karmę. Więc śmiało napieraj. Hej Zieniu, szukam złotego środka i nie wiem, na co się zdecydować. O, nie ty jeden. Dobra. Praca w studiu, jak i plener. Nie chcę posiadać kilku puszek, góra dwie, no to już i tak jest szaleństwo. Ale na dwie jeszcze mnie nie stać. No. D750 lepsza w plener, D810 lepsza w studiu. A coś, żeby to pogodzić? Jakbym wyśrodkował, to wychodzi D795. Czy D4? Nie, D4 jest do sportowej fotografii reportażowej. Raczej tak to stawiają na półce.
Tu mi trochę pomaśliłeś, bardzo dziękuję, bardzo miło, Damian. Nie potrafię odpowiedzieć. Nie wiem, ja robię fotografię studyjną, a jeżeli plener, to z modelkami, czyli w sumie trochę, tak bym powiedział, znowu studyjnie. Potrzebuję mieć możliwość wyzwalania lamp, potrzebuję dużo megapikseli, bo klienci tego oczekują, więc ja bym został przy D810. Jeżeli mnie pytasz, to D810, ale jeżeli mnie pytasz tak mnie poradnikowo, to zasięgnij rady kogoś, kto robi podobne zdjęcia. Albo zdecyduj się na jeden, potestuj, a potem sobie dokup. Więc pytanie procentowo, jakiej fotografii więcej będziesz robił? A jak już masz wybierać, to wybierz, no i teraz nie wiem, chyba bym tańszy po prostu wybrał, czyli 750. Jak ci zabraknie, sprzedaj, kup droższy. Czy dokup, bo taki miałeś plan. Adam, czołgiem. Właśnie lada dzień dotrze do mnie pierwsza moja lampa zewnętrzna błyskowa do Samsung NX1. Też pamiętam, jak kiedyś do mnie pierwsza moja lampa docierała, to drżałem z podniecenia. Lampa może pracować w trybie automatycznym TTL, ATTL, synchronizacji z krótkimi czasami HSS, manualnymi HSS i multiflash. Czy mógłbyś omówić wyżej wymienione tryby? Podręcznik, Adam. No błagam, no takie rzeczy to sobie w podręczniku. Na skróty TTL, lampa zgaduje, co ma błysnąć, manual, no to manual, wszystko ustawiasz sam, HSS, High Speed Sync, czyli to jest taki TTL, czy TTL, czy manual również, no i manual, to masz manual HSS. Jak jest bardzo jasno na zewnątrz i potrzebujesz synchronizować lampę z szybkim czasem, high speed sync, no tak mówi lampa. Czyli jeżeli mamy błysnąć powiedzmy z 1/500 sekundy, no teraz to już jest tu ciemno, więc niekoniecznie, no ale jeżeli lampa ma wyjść ponad krótszy czas niż 1/200 sekundy, potrzebuje wejść w tryb HSS-u i już. No ale takie rzeczy to do poradników, czy podręczników.